Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Dzisiaj znajdujemy się nad rzeką. Przyjechałem tu nagrać drugi odcinek, ponieważ oglądaliście już moje zmagania z tą rzeką w poprzednim odcinku. Dlaczego wybraliśmy tą rzekę? Ano dlatego, że rozpoznanie zrobione, złowiłem jakieś małe ryby, ale teraz chciałem poprawić miejsce, w którym łowiłem wcześniej. Będę łowił troszeczkę dalej, aby nie straszyć ryb, bo jakie wnioski wyciągnąłem? I do tego zachęcam wszystkich tych, którzy oglądają program wędkarski. Jeżeli jesteście na rybach, gdziekolwiek, czy to będzie jezioro, rzeka, to pamiętajcie o tym, aby wyciągać wnioski. Jeżeli nie połowicie ryb, czy połowicie ich mało, czy nie połowicie ich wcale, musicie wyciągnąć wnioski, dlaczego tak się stało. To jest istotą wędkarstwa, aby poprawiać swoje e, wyniki, jeżeli chodzi o, o łowienie ryb. No ale przede wszystkim oczywiście obcować z przyrodą, z pięknem Bożego stworzenia. Jeżeli chodzi o moje błędy z poprzedniego odcinka, to na pewno było to, że łowiłem bardzo blisko siebie, nie popuszczałem zbyt daleko zestawu spławikowego i te ryby, szczególnie na takich małych rzekach jak Wkra, są płochliwe, szczególnie jeżeli chcemy złowić klenia czy jazia. To są bardzo, bardzo płochliwe ryby, dlatego pamiętajcie o tym, aby się przede wszystkim bardzo cicho zachowywać i być niewidocznym dla tych ryb, bo one po prostu nas będą widziały. Tak samo nie, nie strzelamy, nie łamiemy patyków, czy nie szuramy, bo to też ma znaczenie, szczególnie jak łowimy gdzieś na skarpie, na wysuniętym punkcie, uderzymy, to uwierzcie mi, że te drgania są odbierane przez ryby i po prostu one się przesuwają i nam nie biorą. Dlatego dzisiaj będę łowił troszeczkę dalej, dalej zanęcę, będę łowił dużo ostrożniej niż ostatnio. Będę starał się łowić oczywiście punktowo, chociaż nie jest to tak precyzyjna metoda jak na przykład tyczka czy bacik, bo dzisiaj będę łowił na bolonkę czterometrową. Ona jest do trzydziestu gramów, to jest akurat mocna wędka, mam założony zestaw czterogramowy, oczywiście krętlik, śrucina sygnalizacyjna, tutaj mam, zresztą widać, Oczywiście oliwka przelotowa, śrucina sygnalizacyjna, krętlik, przypon. Akurat mamy przypon zero dziesięć, żyłka zero szesnaście, w zupełności nam wystarczy. Tu mamy, jeżeli chodzi o, o taką główną, to oczywiście oliwka przelotowa zablokowana śrucinami, kołowrotek nieduży. Bardzo ważny jest hamulec, żeby ten hamulec, o zobaczcie, nam odpowiednio oddawał żyłkę, aby nam ryba nie urwała zestawu. Często mówicie mi, że to są za cienkie żyłki, że trzeba stosować grubsze żyłki. Może i tak, ale ja uważam, że w zupełności wystarczą cienkie żyłki, wystarczy mieć dobrze wyregulowany hamulec. To jest najważniejsze. Oczywiście to nie jest metoda aż tak precyzyjna jak tyczka, tak jak wspomniałem wcześniej. E, Przegruntuję zestaw, co to znaczy? To znaczy, że cała śrucina sygnalizacyjna będzie na dnie. Będę je łowił, będę chciał je łowić po prostu z dna te ryby, z tego względu, że właśnie taką wczesną porą klenie są w głębokich miejscach, tam gdzie są jakieś dołki, spowolnienia wody, w okolicach, gdzie są zakola, a ta rzeka, rzeka ona tak fajnie się wije. To jest taki urok Wkry, to mi się bardzo podoba. Jeżeli chodzi o zanętę, to na pewno spożywcza, paczka spożywczej zanęty. Oczywiście wyciągam wnioski. Parzony robak biały i parzona pinka. Dodam oczywiście trzy paczki, no dwie paczki gliny wiążącej, rzecznej, naturalnej oczywiście, bez barwników. Nie lubię barwników, szczególnie na czystej rzece. To nie jest dobre. Ja tak uważam, to jest moje doświadczenie, możecie się z tym nie zgodzić. Co jeszcze? Pieczywko fluo. Kleń, jaź lubi pieczywko fluo. Pamiętajcie o tym, aby do zanęty dodać pieczywko fluo. Skleić to, niech te kule stoją w miejscu, gdzie, gdzie będziemy łowili. No i tam będziemy w tej chmurze je po prostu odławiali. A czy dzisiaj złowimy jakieś duże ryby, tego nie wiem. Ważne jest to, że wyciągnąłem wnioski ostatnio, przeanalizowałem sobie, no i dzisiaj będziemy walczyli. Zaczął padać deszcz, jak przewidywaliśmy, ale miejsce jest piękne. Zobaczcie za moimi plecami zakręt i później prostka do samego drzewa. E, tutaj na tym zakręcie będziemy łowić. Tam jest takie fajne miejsce, gdzie będę mógł usiąść sobie i popuszczać zestaw. Jeżeli chodzi o zanętę, może tak na szybko pokażę. Zobaczcie. Gruba frakcja, pieczywka fluo, parzony robak, pinka. To będzie nasza zanęta. Jeżeli chodzi o robaki, biały robak. E, tylko co mogę powiedzieć o robakach? O robakach mogę powiedzieć to, że mm, jak przyjechałem tutaj na łowisko, to zasypałem je, proszę Państwa, o tu jest, dobra. Zasypałem je zanętą spożywczą.
No i one ładnie już nią przeszły. To jest bardzo ważne, bo one się pocą. No dzisiaj mamy zimny dzień, jest siedem stopni, także nie ma problemu akurat z tym. No i pinka też jest zasypana zanętą. Zestaw mamy przygotowany, zaraz rozłożę podbierak, idziemy na miejsce, zanęcimy, no i będziemy próbowali coś złowić. E, miejsce jest, można powiedzieć, bajeczne. Tu jest taka skarpa, rzeka praktycznie zawija. E, jest dużo miejsc takich potencjalnych, gdzie można by było je wykorzystać do łowienia. E, szukajmy głębszych dołków, szczególnie właśnie wiosną, bo jeżeli już jest lato, to szukajmy szybkiej wody, prostek, gdzieś, gdzie te ryby się dotleniają. To jest też bardzo ważne, bo ta temperatura wody też jest inna. Tu zrobię kilka kul i biorę się za wędkowanie. Także oglądajcie program. Trzy białe robaki i pineczkę z dwie założymy na czubeczek.
Zestaw gotowy. Teraz pokażę Wam, jak prowadzę zestaw. Przegruntowałem, można powiedzieć, to miejsce. Czyli praktycznie zestaw idzie nam po dnie, ale przytrzymuje cały czas, jakbym mówił na bolonkę, tylko na tak zwanego puszczanego. Czyli przytrzymuję zestaw, przytrzymuję, tam są krzaki, yy, przytrzymuję, przytrzymuję i w pewnym momencie już w takim rozmyciu tych kul następuje czasami branie, czasami nie. Delikatnie można przytrzymywać sobie albo palcem żyłeczkę, albo delikatnie ją co jakiś czas popuszczać, popuszczać i trzymamy, przesuwamy do maksymalnie ile się da. O, delikatnie, delikatnie, delikatnie trzymamy i czekamy momentu, kiedy, kiedy nastąpi branie. O, coś tam się zadziało, ale też są różne zaczepy na dnie, no to jest rzeka, to nie jest jezioro. Jest ryba. Ach, niestety. I próbujemy. I to samo. Przytrzymujemy, ale zauważcie, ostatnio nęciłem bardzo blisko siebie, teraz nęciłem dużo dalej, z tego względu, aby tych ryb nie płoszyć, nie chodzić tam, bo kleń na takiej małej rzeczce czy jaź po prostu się płoszy, dlatego musimy ostrożnie się zachować po cichutku, aby chociaż jedną taką dużą rybę w dzisiejszym odcinku złowić. I przytrzymuję, zobaczcie. Przytrzymuję, przytrzymuję, przytrzymuję. Mam cały czas kontakt ze spławikiem, z moim zestawem. Nie. I tutaj puścimy delikatnie, o, przytrzymamy. Niech się nam zestaw ustawi ładnie. I teraz prowadzimy. Prowadzimy, prowadzimy i przytrzymujemy. W miarę naturalnie, żeby ta przynęta nam też pracowała na dnie. To jest też bardzo istotne. Nic nie ma. Ale spokojnie, donęcimy zaraz i będziemy próbowali. Zmienimy robaki. Założyłem większy haczyk ze względu na to, że chcę po prostu złowić większą rybę. Nie tam jakieś malutkie, tylko dużą rybę. No i jest rybka. Nieduża, ale jest. A, na klatę weźmiemy. No i proszę bardzo, cóż to jest za rybka? Chyba klenik. Klenik mały. Duża, duży pysk. Oddaj, o, i do wody. Widzicie? Zupełnie inne wyniki niż ostatnio. No i próbujemy dalej. I przytrzymujemy, przytrzymujemy. Dosłownie jak na bolonkę byśmy mówili tak daleko na wprost siebie. Tylko tutaj jest troszeczkę inna zasada. Przytrzymujemy w ten sposób. O. Mamy cały czas kontakt z przynętą.
No i kolejna rybka. Tym razem klenik nieduży. A nie będziemy go męczyć w podbieraku. Nieduża rybka, ale cieszy. Zmieniłem haczyk na większy, bo mi spadł taki duży klenik. A teraz tego typu ryby, ale jedna praktycznie za drugą. Także wróciłem na to miejsce i dlatego nagrałem ten odcinek, aby Wam pokazać, że jednak taka dokumentacja w cudzysłowie moja przyniosła rezultat. No i teraz jest tak, że zanęciłem sobie dużo dalej, żeby się nie płoszyły te ryby, bo tutaj operatorzy chodzą, cały czas ich słychać. Dlatego zanęciłem dużo dalej w tym rozmyciu i ryby mam dużo dalej, ale za to częściej one się nie płoszą, bo wiadomo, że na takiej małej rzece bardzo szybko ryba się płoszy. Dlatego ja uwielbiam łowić, szczególnie wiosną na takich rzekach, bo to jest wtedy czas i klenia, i jazia. A jak widać, i klenia złowiliśmy, i jazia. Także te gatunki ryb, które występują w tej rzece, już mamy. E, niesamowicie mm, ta pogoda cały czas tam się zmienia. Raz pada deszcz, e, raz silnie wieje, bardzo silnie wieje, ale my się nie przejmujemy, bo ryby nam dopisują. I specjalnie przyjechałem tu dzisiaj, aby dobrać się do tych ryb, bo wiem, że tutaj się złowi dużego klenia. Zobaczycie.
Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Bym powiedział przygodę wędkarską, ponieważ tak jak przewidziałem, po prostu wiedziałem, że muszę łowić dalej, muszę być ostrożniejszy, muszę bardziej skleić te kule, muszę dać białego robaka parzonego, tak samo pinkę i to samo zrobiłem, dodając pieczywka fluo. Tego pieczywka do, dodałem dosyć sporo. No i łowiłem głównie kleniki, nieduże, ale też złowiłem pięknego klenia, największego od dwóch lat mojego, które, którego złowiłem tutaj na rzece, bo czasami jeżdżę tutaj z tatą prywatnie, jak jesteśmy, jak przyjeżdżam do rodziców. Złowiłem też takiego czterdziestaka, takie około trzydziestu, ponad trzydzieści centymetrów niektóre. Naprawdę sporo było tych ryb i no, konsekwencja popłaciła. Utwierdziłem się w tym, że czasami takie rozpoznanie i wyciągnięcie wniosków jest dużo ważniejsze i lepiej czasami nie połowić, niż tkwić w jakiejś błędzie, tylko wyciągać wnioski. Pogoda, jak widzicie, po, jak widzicie, pochmurno, deszczowo, co jakiś czas padał deszcz, musieliśmy chować kamery, ale to w standardzie jest, także nie będziemy już narzekali. Do zobaczenia i widzimy się za tydzień. Myślę, że kolejny odcinek y, będzie na jakimś starorzeczu, bo to są miejsca właśnie wiosenne, kiedy się łowi w takich y, wodach, gdzieś gdzie wylewa rzeka, gdzieś gdzie są kanały, to są miejsca odpowiednie, dlatego szukajcie też takich, takich miejsc, gdzie ta ryba właśnie wiosną się grupuje. Piszecie do nas maile, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach, to też jest dla nas ważne. I bądźcie z nami, bo uwierzcie mi, że my nagrywamy program czasami jednego dnia, czasami w dwa dni, maksymalnie w trzy dni, ale to rzadko się zdarza. Po prostu chcemy Wam pokazać ten realizm, tak jak jest na rybach. Nie zawsze jest duży szczupak, duży sandacz czy duży leszcz, ale zawsze jest przygoda. I tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie się.